No, dzień dobry, dzień dobry. Yy, Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie po takiej bardzo długiej przerwie, ale to bardzo pięć miesięcy temu miałem ostatni film. Przepraszam, po prostu chciałem przerwę sobie zrobić, ale już powracam do odcinków, odcinki będą pojawiały się częściej. Yy, W ogóle dziękuję za dwieście trzynaście wyświetleń, to jest bardzo dużo jak, no. Ale można by było więcej wbić, no ale tam. Ogólnie to chciałbym was zaprosić na mój kanał z muzyką. Jakiś w ogóle kamerzysta. Nie był on ten, że podobno usunął kanał. Ale ten, ale jednak nie usunął. No i tylko w jaja robi. Po prostu oni ten oszukują z tym kanałem, że ten ten kanał tak naprawdę jest, więc nie ma się co martwić. Mm. To teraz zaproszę was na ten kanał, pokażę wam, zaprezentuję. To jest właśnie taki kanał. Tutaj subika dam oczywiście, bo trzeba. No i tu mam film. Film. Garba, nie potrafię kochać tekst. Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania z dzwoneczkiem, bo będą się pojawiały fajne filmy. Więc no, ten link do kanału macie w opisie. Dziękuję bardzo serdecznie, kocham was widzowie.